W oparciu o rozwiązania Mitsubishi Electric budujemy zaawansowane maszyny CNC. Są to m.in. wycinarki laserowe fiber z najnowszym modułem FlyCut. Oprócz wycinarek fiber produkujemy również tokarki, frezarki 3 i 4 osiowe, maszyny 5-osiowe z obróbką symultaniczną, zaawansowane wieloosiowe centra frezarskie oraz tokarskie, a także maszyny zadaniowe projektowane pod indywidualne zamówienie.
Mitsubishi Electric jest światowym dostawcą kontrolerów i serwonapędów wykorzystywanych do produkcji obrabiarek CNC. Nasze rozwiązania są idealne zarówno dla mniejszych zakładów, jak i tam, gdzie wykonuje się produkcję kontraktową oraz produkcję wielkoseryjną. Komponenty z naszej oferty są wykorzystywane w wielu gałęziach przemysłów, takich jak budowa maszyn, motoryzacja czy elektronika. Celem Mitsubishi Electric jest dostarczenie produktów o najwyższej jakości oraz zwiększenie produktywności naszych klientów poprzez zapewnienie im wsparcia technicznego w kompleksowej i profesjonalnej obsłudze wszystkich naszych produktów.
Współpraca z Mitsubishi Electric zapewnia nam kompatybilność całego osprzętu produkowanych maszyn CNC. Począwszy od wyposażenia szafy sterowniczej, przez elementy kinematyki, takie jak silniki napędów, aż do elementów logiki sterowania. Pozwala to na etapie projektu zapewnić pełną kompatybilność elektroniczno-systemową, skrócić czas produkcji oraz ograniczyć proces zamówieniowo-logistyczny.
W maszynach produkcji ATMSolutions wykorzystywane są najnowsze rozwiązania z zakresu systemów sterowania Mitsubishi Electric. Ich szeroka gama pozwala na dobór odpowiedniego rozwiązania do danej maszyny. Rozwiązania, które ATMSolutions stosuje w maszynach pięcioosiowych, pozwalają na płynną obróbkę i ograniczenie procesu przygotowania projektu dzięki technologii śledzenia wierzchołka narzędzia. Jest ona obsługiwana natywnie przez kontroler. Co więcej, dzięki możliwości współdzielenia ekranu między ekranem HMI sterownika a oprogramowaniem zewnętrznym istnieje możliwość projektowania CAD-CAM oraz obsługi urządzenia na jednym monitorze. Pozwala to operatorom maszyn ATMSolutions ograniczyć czas przygotowania plików obróbkowych. Możliwość połączenia sieciowego umożliwia również przesył plików wykonawczych bezpośrednio z komputera programisty na maszynę do natychmiastowego uruchomienia przez operatora. W przypadku produkcji wycinarek laserowych fiber wykorzystujemy technologie takie jak FlyCut, zarządzanie zmiennymi parametrami procesu oraz funkcje dostosowywania parametrów procesu do aktualnej ścieżki cięcia. Stosujemy również nowoczesne napędy liniowe, które gwarantują niezwykle szybkie przejazdy i najwyższą efektywność pracy wycinarek ATMSolutions.
Zapewnienie jednego dostawcy kluczowych podzespołów pozwala na daleko idącą standaryzację procesu w zakresie szkolenia, obsługi oraz serwisu.
Kontrolery CNC od Mitsubishi Electric posiadają wbudowany sterownik safety, spełniający wszystkie aktualne normy bezpieczeństwa maszyn. Sterownik posiada kompleksowe funkcje bezpieczeństwa, integrując wszystkie niezbędne elementy w jednym urządzeniu. Zapewnia to łatwą implementację systemów awaryjnych, ograniczników i zabezpieczeń przed nieuprawnionym dostępem.
Bezpieczeństwo pracy z maszynami stawiamy na równi z ich funkcjonalnością. Dzięki zastosowaniu wbudowanego sterownika Safety jesteśmy w stanie zarządzać wszystkimi elementami bezpieczeństwa zastosowanymi w maszynie.
Sterownik ten na bieżąco monitoruje stan wszystkich elementów odpowiadających za bezpieczną pracę maszyny. Funkcja autodiagnostyki nie pozwala na użytkowanie urządzenia w przypadku uszkodzenia któregokolwiek z elementów bezpieczeństwa. Gdy wystąpi sytuacja potencjalnie niebezpieczna, maszyna przechodzi w stan bezpieczny, zatrzymując wszystkie procesy mogące doprowadzić do zdarzenia niebezpiecznego. Rozwiązanie to pozwala również na łatwą integrację z zewnętrznymi urządzeniami bezpieczeństwa bezpośrednio w zakładzie klienta. Dzięki zastosowaniu podzespołów jednego producenta jesteśmy w stanie w pełni wykorzystać potencjał danej maszyny oraz monitorować parametry z poziomu interfejsu użytkownika. Wpływa to zdecydowanie na łatwość i stopień optymalizacji kinematyki maszyny, a w efekcie przekłada się na precyzję oraz prędkość obróbki. Generuje to realne korzyści dla użytkownika.
Nasze produkty są doskonale zintegrowane, co umożliwia płynną współpracę maszyn CNC firmy ATMSolutions z innymi urządzeniami automatyki przemysłowej w ramach jednej linii produkcyjnej, umożliwiając płynny przepływ materiałów i danych między różnymi etapami procesu produkcyjnego. Współpraca z ATMSolutions pozwala na wdrażanie naszych podzespołów w obrabiarkach CNC u najbardziej wymagających klientów.
Modułowe systemy dostarczane przez Mitsubishi Electric pozwalają na rozbudowę istniejących systemów o dodatkowe elementy, takie jak kolejne sterowniki PLC. Pozwala to przystosować maszyny do pracy w zautomatyzowanych liniach produkcyjnych, zrobotyzowanych gniazdach produkcyjnych oraz inne integracje pod kątem przemysłu 4.0.